No, na pewno to nie są e, łatwe odczucia, bo, bo chciałbym być częścią tej drużyny, chciałbym być częścią e, tego klubu, e, zostać w moim rodzinnym mieście, w moim rodzinnym klubie. E, I ta decyzja nie należała do najłatwiejszych, e, bo naprawdę e, zawodnik ze swojego miasta, ze swojego klubu po prostu chciałby go reprezentować i, i, i być w nim, i grać jak najlepiej dla niego i być po prostu częścią tej układanki. Ale po prostu w życiu sportowca są, występują trudne decyzje, taka też była moja, bo uważam, że nie, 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 nie należała do najłatwiejszych, ale po prostu uważałem, że ona jest konieczna, jeżeli chciałem dokonać wyboru, w którym się czułem najlepiej, że tak, w którym się czułem dobrze, o tak. I na pewno gdzieś to tam siedzi mi w głowie, że, że no nie jestem częścią tej drużyny, tego klubu z Zielonej Góry, ale mam nadzieję, że gdzieś tam w przyszłości, może krótkiej przyszłości, nasze drogi się zejdą i, i, i może ta współpraca będzie na takim poziomie, jak ja bym chciał i może ludzie w Zielonej Górze również by chcieli. I to nie jest na pewno tak, że ja uciekłem czy coś. Ja po prostu dokonałem wyboru, który, który występuje u sportowców. Nie był to łatwy wybór, ale mam nadzieję, że po prostu po okresie, po tym sezonie będę mógł powiedzieć, że ten wybór był dobry i uświadomię sobie jeszcze bardziej, że po prostu dokonałem dobrego wyboru, dobrej decyzji.